Hej, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku z gry Spyro na moim kanale, że akurat coś musi przychodzić. E, nocny coś tam, zaraz to doczytamy, co tam w końcu, co to za plansza? Co to za... Nocny szlak, okej. Aktualności ze strony to jest tak mało ważny e-mail, że dajcie spokój. Możecie zostawić łapę, mam nadzieję, że poprzednie odcinki, które oglądaliście, wam się podobały. Spróbujemy znowu ten poziom, tak jak i poprzednie, zrobić sobie na sto procent. Na razie jeden nie pyknął, bo coś ewidentnie musiałem... Co to jest? O ty, to jest na tej zasadzie. Coś tu już pomyliłem. Źle wybrałem. Pyk. A co ja tu robię dalej? Aha, muszę jeszcze coś tu mogę palić? Coś się musi dziać? To jest na takiej zasadzie szlak. Okej. Cyk. Teraz jakieś skrzynki czy coś. Proszę bardzo. Tylko że to będzie trzeba... Leć! Mhm, okej. To to trzeba... Pyk. Mam dwie sekundy, ale to by było trzeba zrobić jeszcze lepiej. Powtórzymy sobie zaraz poziom. Spoko. Są łuki, są skrzynie, światła jeszcze trzeba szukać. Spróbuj ponownie. No to jeszcze raz. Jeszcze raz. To można zrobić na sto procent, ale to ja nie wiedziałem, że to jest na tej zasadzie pomysł. W sensie poziom. Dla mnie to jest trudna rzecz. W sensie, to, to, to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Pyk. Okej. To teraz skrzynki. Tylko tu nie ma popraw. W dół ominąłem chyba jakąś. Będzie trzeba wrócić. Dobra, tak. Dają górę, dół nagle i to tak potem się miesza troszeczkę. Nie, zdobyłem wszystkie? Okej, to teraz jakieś łuki. Boom. Nie, nie chcę się topić! Mati, ty frajerze. W tym już jestem dobry. Także pierścienie, myślę, przelecą bez problemu. Cyk, jak tu się pomylę, to, to już będzie w ogóle wróżba straszna. I teraz, nie wiem, czy te... Nie no, łuki się raczej nie niszczy, tylko przez nie się przelatuje. Dobra, udało się. Czyli tu poprzednim razem to nie było... Trzeba mi więcej... Dobra, już na farcie, na farcie z tą skrzynką. Pyk. Ciekawe, co jest po tych łukach. Jakieś latarnie. Latarnie trzeba niszczyć. Przez łuki przelatujemy. dwanaście sekund. Dobra. Ej, to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Spyro, leć szybciej. Pyk. Pyk. Dziewięć. Już mnie tu przyspieszają. Gdzie są latarnie?
Ej, ale ja nie widzę latarni. Te diamenty przechodzimy najprawdopodobniej dalej, już się nie będziemy tutaj mm, z tym bawić. Powrót do strażnicy pokoju, tam jest balon i może nas przenieść dalej. I tak to też chyba zrobimy, bo już nie ma się co męczyć. Stop. Cyk. Cyk. I do balona. Nie wiem, jak otworzyć te skrzynki. Próbowałem z tamtym kluczem, prawdopodobnie był jakiś błąd gry. I to tyle. Teraz powiedz mi.
Nie mogę uwierzyć, że tak szybko znalazłeś tyle skradzionych skarbów.
Jeju, lekko.
Skakuj, kierunek kraina władających magią.
Proszę bardzo. Do władających magią. Tu były jeszcze monety do zdobycia praktycznie bardzo, bardzo blisko, ale to sobie już odpuściłem w takim razie. No, ciężko może wszędzie zdobyć sto procent. Może, może się da, ale nie nagrywając odcinki, bo wiecie, to jest stricte określony czas. Nie ma, że sobie tu chodzę, tu sprawdzam czy coś. Odcinek to jest odcinek. Poza odcinkiem mogę tam jeszcze pobocznie coś próbować na sto procent zrobić i poszukać tych wszystkich diamentów, ale tak to sobie już można darować. Mm, nowa kraina. Już się zastanawiam, już, już jestem ciekaw, jak to wygląda. Pokaż. Okej, troszeczkę tak a propos ciut, ciut zimowa. Ej, ładnie tu jest. Ładnie, ładnie. Dobra. Nie, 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 kto... Nie, nie wierzę, tu można się utopić w takim czymś? Ale jaja. Chodź tu. Gdzie on uciekł? Jaki gostek? Jaki typek? Czyli to można... Cześć. Aha, roz... rozumiem, że on mi się tam... Czekaj, może mu trzeba troszeczkę uciec. Tego gościa tym. Czekaj, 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 no ale dobrze, to jak go w takim razie stamtąd wygonić? Stop. Pokaż. Hm, on może, może wróci za jakiś czas. Dobra, to jego zostawimy. Jego z tym jajkiem zostawimy. Ile tu jest smoków? Trzy. I dwa jaja do zdobycia. Pokaż. Co? Daj mi jakąś podpowiedź na temat tych magicznych stworków.
Witaj wśród władających magią.
Cześć.
Chcę, byś uwolnił smoki i odebrał tym przebrzydłym niebieskim złodziejom skarb i jaja.
Okej. Stary. Nie ma sprawy.
No nie wierzę. Nie umiem w nich wycelować? Nie, no zginąłem, umarłem już na samym początku tej planszy. O co tu chodzi? Dawaj, do przodu, ogień. Nie, nie. Ustawili się wszyscy znowu. Masz. Jeden. Po kolei. Nie będziemy się tutaj tak z wami certolić. Ja teraz chcę się dowiedzieć, czy ten, ten niebieski teoretycznie wrócił. Okej. Okay. Nie. On znowu zrobił ne, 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 ne. Nie wiem, tu trzeba jakoś podejść i go i zaatakować go. Yy. A można to dać wczytaj? Nie, kontynuuj. Nie ma jakby od nowa. Jest kilka podejść do niego. Nie ma, że go będziecie gonić w nieskończoność. Trzeba od razu go przypiec jak najszybciej. Dobra, podejrzewam. What the? Co tu się dzieje? Tu już jest taka delikatna przesada w tej krainie z tym wszystkim. Z czego się śmiejesz? <laughs> Przegość. Czekajcie, czy on schodzi w dół? Schodzi. Jego trzeba inaczej za- załatwić. Zaraz wykombinujemy jak. Aha, rozumiem. Dobra. Okej. Okay. A nie zdążyłem. Aha, bo tu jest też jeszcze jeden. Ale jaja. Dobra. Jest. Szarżą w niego. Masz. Przytypek. <laughs> No. Dziękuję. Tu jest to przejście. No to okej. Ty, ale najlepsze jest to, że jak my tutaj sobie nie zrobimy na bieżąco. Ja idę zobaczyć tylko, czy ten niebieski znowu sobie... Ty może go szar... Ja wiem jak, tak go szarżą dopadniemy. A mogę tak wziąć... Jest. Dobra, bo nie ogarnąłem, że ta szarża można to przecież trzymać. Dobra, to tutaj to jest zrobione. Dziękuję za zapis i jedziemy do pierwszej krainy tutaj. W tym będzie dłuższy odcinek. Ale pierwsza kraina, jak to się zwie? Śnieżne grzbiety. Może być, mi się podoba.
Śnieżne grzbiety? Tak jest. Get in. Możecie zostawić łapę. Mam nadzieję, że odcinki wam się podobają. Znowu spróbujemy sobie kolejny poziom zrobić na sto procent. Mam nadzieję, że się uda. Całkiem możliwe. Całkiem quite possible. dwa tysiące czterysta siedemnaście. Easy. Podróż. Ty, ale jak wczytuję długo poziom, to znaczy, że będzie przynajmniej czterysta monet. Przynajmniej jak nie lepiej. No, będzie lepiej. Już to widzę. Cyk. Dlaczego on robi taki długi nawrót czasem? Cześć. O nie, jaki robal wielki. pięćset monet. Dajcie żyć, jakie to tu jest ogromne w takim razie. Dobra. No to wszystko. Cześć ogniem. Dobra. Bo ja nie chciałem tam spaść. Dobra, <laughs> chyba na... Chyba idę. O ty panie, co ty robisz? Jaki gość? Czekajcie, bo z tą szarżą oni są tu już nie... To nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. To już nie ma easy peasy. To już się dzieją ładne rzeczy. Nie, jeju. Ja się najbardziej boję, że to on spadnie, ten Spyro przy okazji kiedyś. Jest. <laughs> Cześć. To będzie na miniaturkę. Boom. Dzień dobry. Dzień dobry. Powitał. Czekajcie, to od tej strony. Przebiłem się przez to wszystko. Już mamy sześćdziesiąt, czy prawie sto. Prawie sto. Dobra, ciśniemy dalej. Jest i smok. A ile tu jest smoków? Cztery sztuki. Pierwszy. Tu nie ma takich rzeczy, że można latać w, w każdą stronę. Tak mi się wydaje.
O, Spyro! Chyba nie boisz się tych wielkich, hałaśliwych, koszmarnych bestii!
Wiadomo!
Wspaniale! Tak też myślałem.
Dobra, mówisz o tym, tak? Easy, stary, przecież to jest banał. Tu nie dolecę, nie ma szans. Dzień dobry. Jak mnie przypuczył. A ja go też przy okazji załatwiłem. Co z tą łowcą?
Zjedz sobie to. <laughs> Nie wierzę. Dobra. Czy tu gdzieś coś? Ten poziom jest o tyle chyba dobry, że nie będzie jakiegoś dziwnego latania w każdą możliwą stronę. Tu jakieś schodki robią. Okej. Tu to trzeba dobrze wyczuć. Zamknij to. Cyk. Jak otworzy, to lecimy. Cyk. Mam cię. Przydałby się, o jest już niedaleko smok, w sensie przydałby się save. Ej, fajny, jeden z fajniejszych poziomów, naprawdę podoba mi się to. Okej. Tu zrobimy miniaturkę jakąś taką fajną. Spyro i ten magiczny ziomek na tyłach. Boom! Spyro bliżej. Jest? Dajcie mi go, jeszcze raz. O, i to będzie miniaturka. Dobra, możemy cisnąć dalej. Nie zdążyłeś, człowieczku. Już słyszę niebieskiego. Słyszycie? Nie wiem, czy słyszycie niebieskiego, ale już go słyszę.
Dziękuję za uwolnienie mnie!
Jaki fajny! Jeju, tam musieli mieć dodatkowych ludzi od tego, żeby te smoki projektować. Naprawdę. Cześć! Au, au, au. Dobra. I teraz pytanie za sto punktów. Czy iść tu... Nie, tutaj byłem, stop. Byłem czy nie byłem? Tak jest. Tu. No właśnie, dlaczego ja tędy nie poszedłem? Nie, czekajcie. Jak to było? Już się pogubiłem. Żebym nie szedł w miejsce... Są dwa... Bęk. Tam pójdzie... No bo teraz? Tak, bo tu jest takie miejsce, w którym... Tutaj. Dobra. Gdzie słyszałem tego niebieskiego stworka? Bo to jest najważniejsze, to jajko, żeby tak... Ale to tu takie... Nie widziałem tego. Pogubiłem się, Mateusz, znajdź schody.
Dobra, idziemy tu, tu jest jakiś... Pyk. Cześć, a to nie ty. Pomyliłem sobie cię. No nie wierzę. Ile? No, ile razy można? To zabierz. trzysta czterdzieści pięć. No to jeszcze ciut. Jeszcze trochę. Chodź tu, owieczko. Bo mój robak też musi jeść. Dobra, czyli tu byliśmy, wszystko zrobione. Teraz tutaj. Bęk, mamy. Zander. Jeszcze dwóch. Nie, jeden jeszcze.
Dobra robota, Spyro! Jak tak dalej pójdzie, poznasz wszystkie sztuczki z naszej krainy!
Chciałbym. Czy są jakieś sztuczki na wyższe skakanie? To przede wszystkim. Tam są fajerwerki. I jak się tam dostać? Ja mam stąd tam poszybować? Ale jazda. Tam trzeba do, doskoczyć. Tutaj też są na lewo, na prawo. Tu jest... Na zdrowie! <laughs> Jej ukichnął sobie. Tu jest do domu. A ja nie chcę do domu. Tu byliśmy, tu startowaliśmy. A trzeba się ewidentnie dostać. Stop, no gdzie się trzeba dostać? Tu byliśmy. Ale nie byliśmy tam na takim dookoła. Czekajcie, czy byliśmy? Gdzie to jest? Nie. To jest tam jakoś. Trzeba się tu, tu skoczyć i poszybować. Jest. On biega dookoła? Spoko. To go dogonię w końcu. No nie wierzę!
Mateusz, pomyliłeś sobie. Jest, dobra. Za którymś razem w końcu się udało. Ok, tu mamy jeszcze smoka. Kelvin! Cześć.
Pamiętaj, że ci niebiescy złodzieje kradną też jaja poza krainą władających magią.
Bez obaw, zajmę się nimi.
Okidoki. A tu są właśnie to. Nie! No jak ja to mam zebrać teraz? Okej. Nie wierzę! Jak mnie to mogło załatwić w taki sposób? Ty pierunie. To było nie fair. Zdecydowanie nie fair. Odpalanie. Ile mamy żyć? Dwa. To akurat. Trzeba by było zrobić... Patrzcie. Zrobić tak. I tu wrócić. O, tak to porobić, wtedy jest najbezpieczniej. Choć też nie do końca. Te poziomy nie są takie proste. Dobra, zapisz mi to. Dzięki. Teraz wszystko tu pozbierać, gdzie goniłem tego niebieskiego. I zaraz wykombinować, co dalej. Nie, jeju, bym spadł. A, Mati. Mati, opanuj się, ta gra jest stresująca. Ta gra jest zdecydowanie nie na moje. Okej, a teraz w takim razie, ziomki i zioma, ziomale, please say me how I can come back. Bo tu jest to dookoła takie, rozumiem, i tu nigdzie więcej nie można lecieć, ani uciekać, tylko trzeba się wrócić. Prosty temat. Bardzo prosty. I pomijając fakt, że mi brakuje nadal, a smoki mam wszystkie? Jest wszystkie. Tu by było trzeba chyba zrobić tak, że na to zielone. Ok, i z tego zielonego dopiero tutaj właśnie. Cześć. Teraz jeszcze raz do domu. W sensie zaraz wam pokażę. Tutaj wszystko jest. Wszystko zebrane, owca mnie nie interesuje. Tu co się wydarzyło? Jeszcze tu było takie rzecz, że po tej stronie coś tu było dodatkowego? Nie.
Dobra. Czyli je, ja mam jeszcze jeden pomysł. Nie, że mi się już skończyły pomysły, skończyły mi się monety, tylko tutaj z tego najwyższego pułapu można się jeszcze by było spróbować dostać tutaj. O, widzicie? Wydawało mi się to za daleko. Za daleko to było. Nie doleciałbym tam. No bo tu jest zdecydowanie bliżej niż tam. Pytanie, czy tam w ogóle coś jest. To jest dokładnie w tym miejscu, gdzie ja patrzę. No coś tak jakby tam było, nie? Tu na środku jest to. Albo od tej strony? A, to jest tamte przejście, tamto przejście takie. No ale to jak się dostać tam? Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Tutaj mogę dolecieć, raczej na sto procent. Znalazłem jakby opcję i to jest chyba jedyna możliwa tutaj, że stąd dolecę tam. Cześć. Ale szczerze, to tak troszeczkę w to wątpię, bo to jest mega daleko. Jak inaczej? Jakoś tam naokoło, ale tam znowu nie ma przejścia, a tu wyżej nie wyskoczę. Nie ma żadnego wyższego poziomu, ani pułapu. No, możemy spróbować. To jest na farcie, ale jest, dobra, czyli jednak tak. Okidoki. Dobra, no to, to troszeczkę tak nie do końca wierzyłem, ale nie było też innej opcji. A jak nie ma innej opcji, no to trzeba kombinować. Dobra, jeszcze dwa tutaj pojedyncze, bo to czerwone dają jeden punkt. Ten f... Co wy robicie? Joju! Dobrze, że lód na was. Jak we mnie wpakował! Jeju, to było aż nie, nie, nieprzyjemne. To było smutno mi się zrobiło. Czekajcie, bo tu są ziomki od tych schodów. To są przeagenty. Trzeba ich ogarnąć. Bo jak nie, to spadnę i jest po ptakach. Jest na farcie, ostatnim cudem. Się bronili, ale coś wam to nie pykło. Dajcie dyszkę. Jest. Wszystkie diamenty na tym poziomie. Brawo ja. Poziom w stu procentach? Tak jest. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Był.
To też tędy się szło? Tak, a gdzie jest do domu? Tu jest do domu. Okej. Dobra. Bezproblemowo, no znaczy bezproblemowo, no jakby na samym początku nie, nie było wiadomo, gdzie do końca się dostać i jak tam przejść, ale to był najwyższy pułap, pułap, z którego można było się przedostać. Innego wyjścia nie było, także dobrze, że spróbowałem. I to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, że zostawiliście łapę i widzimy się w następnym odcinku. sto procent. Kolejny etap. Trzymajcie się. Cześć.